Cześć, pokażę Ci, jak włączyć albo ustawić zegar na pulpicie Twojego telefonu. Przy okazji, jeśli chcesz więcej takich filmów, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. No dobra, co musimy zrobić, jeśli mamy chęć w tym przypadku ustawić albo włączyć zegar na pulpicie naszego telefonu? U mnie, jak widzicie, zegar niestety się nie wyświetla, mam tylko ten zegar w lewym górnym rogu ekranu, ale to oczywiście nie jest zegar pulpitowy. Co musimy zrobić, aby ustawić taki zegar, który będzie nam się wyświetlał automatycznie na samym pulpicie? Otóż szukamy wolnego miejsca, w tym przypadku e, kliknę całkiem tak powiedzmy w miarę możliwości na górze palcem, no i przytrzymamy ten palec do momentu, aż odpali nam się, o właśnie takie okno. Teraz możemy pozaznaczać sobie dane ikonki, albo ewentualnie wejść do opcji czy tapety, czy e, widgetów, czy ewentualnie do ustawień. Nas interesują dodatkowe e, widgety, także wybieramy środkową opcję. No i tutaj mamy dodatkowe opcje, możemy e, powiedzmy dodać do naszej tapety szybkie funkcje typu, nie wiem, Wi-Fi, e, blokada, Bluetooth, mamy też zegar, ewentualnie jeszcze jest pogoda, kalkulator, muzyka, no i tam jeszcze jest wiele innych opcji, no ale nas oczywiście interesuje zegar, także klikam opcję zegarem, no i tym samym aktualnie zegar nam się ustawił. E, gdy wszystko już e, pozmieniamy, to wybieramy opcję gotowe w prawym górnym rogu ekranu, no i w taki oto sposób, moi drodzy, będziemy mieli zegar dostosowany do naszego ekranu. Oczywiście w tej samej opcji, w której byliśmy przed chwilą, mamy możliwość zmiany położenia tego zegara, także to możemy sobie wszystko zrobić, ale u mnie jest to lewy górny róg, także zostawiam go na lewym górnym. Jeśli ten film Cię przydatny, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Jeśli natomiast masz powyżej trzynastu lat i chciałbyś założyć darmowe konto w banku lub ktoś z Twoich znajomych, to w mBanku aktualnie trwa promocja i przy założeniu takiego konta z linku, który macie w opisie tego filmu, dostaje się sto złotych na start. W razie pytań śmiało można pisać na mojego maila, którego macie w opisie tego filmu. Miłego dnia, cześć!